Hej, z tej strony oto Arbuzek. Mówcie na mnie Arbuzek. Próbuję zmienić nazwę na Arbuzek. Wiem, nie mogę się zdecydować ostatnio z tym, ale na początku kanału może być naprawdę dziwnie. I dzisiaj jest kolejny odcinek z oto, proszę Państwa, Moviestarplanet, tylko dziś bez Oli. <laughs> Bez Oli. Już mam y, ten program do nagrywania i zauważyłam, że dostałam od jakiejś jednej fanki bardzo dużo mm, prezentów. Ponad cztery strony, więc postanowiłam je otworzyć na odcinku. Więc chcecie zobaczyć, proszę bardzo. O, ktoś do Was mówi hej, bo powiecie hej ty. Dobra, pierwszy prezent to taka fajna sukieneczka, spoko. Dziękuję bardzo. Gazela, <laughs> dostałam gazelę. Okej. O hej, ty Ola Games pozdrawia widzów, czyli ja. No, a to jest taki Leopard Gold naszyjnik. Dziękuję, pozdrawiam cię serdecznie. Jak i Emilię Wod i coś tam dalej. O, ładna bardzo. Okej. Bardzo ładna sukieneczka. O, fajna pufa nawet. Mhm. Balerinki są bardzo moim zdaniem ładne. Ym, nie wiedziałam, że nawet mi da włosy. Piękne, bardzo ładne są. Mi się zazwyczaj podobają. Takie też? Ludzie! Jeszcze taką sukienkę i taką bluzeczkę. No super, więc się przebierzemy. I tak, no. Nie wiem, czy zauważyliście, mam inny komputer. Tak, inny komputer. Myślę, że ktoś to doceni. <laughs> No nie doceni, ale... O, takie ładne są włoski. Złożymy sobie te rzeczy od tej Agnieszki Grochowskiej. Nie, może... Mm. I może jakieś spodnie? Aha, nie mam zbyt dużo spodni, więc muszę jakąś sukieneczkę, bo inaczej to nie przetrwa. Mm.
To jest taka sukienka, tylko mi teraz nie pasuje akurat. Dobra, więc weźmiemy takie coś i nasze kochane, podobne spodenki. Ym, tak, za niedługo mam urodziny, możecie mi dawać prezenty, będzie mi bardzo miło. A w tym czasie możemy coś... <laughs> Tak, pozdrowię, tak. Mm, tak. Czyli Ola Games was serdecznie pozdrawia. Yy, tak i... Aha, ja w innym sensie zrozumiałam, matko, ja jestem jakaś głupia. Yy, tak, ja cię pozdrawiam serdecznie, Ola. Wcześniej też pozdrowiłam. Yy, może damy ci prezencik jakiś. Myślę, że się zadowolisz. Coś fajnego. Hmm. Coś takiego bardzo fajnego. Hmm. Damy chyba jej taką piłeczkę. Niech sobie ma. Dobra, dziesięć minut, jakby co, każdy odcinek trwa, czy około. I tak, idziemy sobie na zakupy. Porobić na, mm, wiecie, na listę życzeń, nie? Bo tu, ale ładna bluzka. Ja bym chciała taką tylko w innych kolorach. Dobra. Moja kolorystyka tu się zaraz pewno przedstawi. Hej YouTube, pozdrowisz jaki kanał? Dobra, zaraz ci powiem jaki kanał, ale słuchaj, dziękuję ci i pozdrawiam cię serdecznie. <laughs> I myślę, że będzie wszystko spokojnie i zrozumiesz, jaki będę miała kanał. Jak oszalejesz, to nie wiem. Ale dobra. A tu białe, białe. Dzięki za prezenty tworzone w urodzinki. <laughs> W urodzinki tworzę, jakie to miłe. Wymiana słów. Piękna rzecz, mogę powiedzieć. O, taka bluzka z jakąś może <laughs> jak normalnie, nie wiem, może mm, shorty. I tu pewno krótkie spodenki będą, to akurat. No, jak mówiłam. Mm. No, te są takie ładne.
Wygląda trochę jak kombinezon, przyznam szczerze. Dobra już, bo nie będziemy szaleć z tymi zakupami. No, zresztą nie kupuję tego, ale chcę ją mieć na liście życzeń. Już wam pokazuję moją listę życzeń, bo bardzo bym chciała, żebyście po prostu... Tak, pozdrowiłam spokojnie. Pozdrowiłam Ola. No dobrze. No więc... Taką, to jest moja lista życzeń. Bardzo chciałabym najbardziej na świecie. Chciałabym mieć te włosy. Te włosy, tą sukieneczkę i te buciki. A inaczej te włoski. Ale bardziej bym chciała te, no. <laughs> Jak to zawsze. Zawsze droższe, lepsze, nie? Yy, więc porozmawiamy sobie z Olą. Tak, pozdrowiłam. Tak, pozdrowiłam. Spokojnie. Nie ominę żadnego pozdrowienia. Mam nadzieję, że ją pozdrowicie tak jak ja ją. <laughs> Normalnie jestem dzisiaj szalona. Hey YouTube. Mam... O, tam śmiechy, bo jest kabaret, musi być jakiś i widzicie. <laughs> Nie wiem, czy w ogóle słyszycie. Aha, i sobie animkę zmienimy. Szkoda, że nie ma takiej z kamerą. No ja zazwyczaj nie widziałam. Mm. O, to jest fajne. Słuchajcie, ja mam niektóre animki takie super. Mm. O, <laughs> to jest fajne. O. Dobra, więc idziemy na szybko do mojego pokoju, bo została nam ponad minutka. I przedstawię wam szybko mój pokój, bo go ostatnio przemeblowałam. Dobra, tu jest mój pokój e, tak codzienny. To jest mój ogródek, po prostu mm, tak mrocznie, troszkę w kuchni nie chciało mi się robić, ale później chciałam dokończyć, ale później była kolacja i musiałam wyłączyć laptop i tak dalej. I tu też nie dokończyłam i mam pięćdziesiąt jeden lajków, lajkujcie mój pokój. Będzie mi bardzo o to miło. A jakie remonty piękne. Kto jest w moim pokoju? Ola.
Kręcę na i ty. Ej, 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 ej! A w ogóle moje zwierzątka stoją tu w kupie. I je nakarmimy. Aha, my kończymy odcinek, a ja karmię zwierzątka. Y, więc pożegnaj widzów. Widzów. Więc ja was kończę. I żegnam was i pa, pa.